Oglądanie zdjęć lub filmów z wakacji w gronie rodziny lub przyjaciół jest wyzwaniem, kiedy multimedia prezentowane są na małym ekranie smartfona. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak przesłać obraz z urządzeń mobilnych prosto na ekran telewizora, dziś podpowiemy Wam, jakie rozwiązania mogą Wam w tym pomóc. Najłatwiejsze zadanie będą mieli posiadacze tabletów ze złączem H D M I. W urządzeniach mobilnych najczęściej spotykane porty tego typu to warianty mini oraz mikro. Dzięki odpowiednim przejściówkom wystarczy podpiąć kabel do telewizora i wybrać właściwe źródło sygnału. Jeśli w smartfonie lub tablecie nie ma złącza H D M I, jeszcze nic straconego. Wiele urządzeń obsługuje standard M H L. Pozwala on przesyłać obraz i dźwięk za pomocą złącza mikro U S B. Tu warto jednak upewnić się, czy nasze urządzenie na pewno wspiera tę technologię. Jeśli tak, konieczne będzie wybranie odpowiedniego, dedykowanego kabla. Na rynku dostępnych jest wiele rozwiązań bezprzewodowych. Jednym z nich jest technologia Intel Wireless Display, w skrócie określana jako W D. Dzięki niej możemy przesyłać do telewizora obraz w rozdzielczości Full H D wraz z dźwiękiem pięć jeden. Jeśli urządzenia, z których korzystamy, nie wspierają W D, będzie nam potrzebna specjalna przystawka, którą wepniemy w nasz telewizor. Kolejny sposób na bezprzewodowe przesyłanie obrazu z urządzeń mobilnych na ekran telewizora to technologia Miracast. Tu również musimy się upewnić, czy nasz smartfon i telewizor obsługują wspomniany standard. W różnych urządzeniach usługę znajdziemy pod takimi nazwami jak Screen Mirroring, EkranCast czy Miracast. Podobnie jak w przypadku W D może się tak zdarzyć, że będzie nam potrzebna dodatkowa przystawka, którą podepniemy do starszych modeli telewizorów, które nie obsługują tego standardu. Jeszcze innym bardzo prostym rozwiązaniem jest przystawka Chromecast, którą wepniemy w nasz telewizor, a następnie prześlemy obraz ze smartfonu do telewizora za pomocą dedykowanej aplikacji. Na koniec wskazówka dla tych, którzy chcieliby sterować serwisem YouTube na telewizorze za pomocą telefonu lub tabletu. Jeśli na obu urządzeniach mamy odpowiednią aplikację, wystarczy połączyć je z tą samą siecią Wi-Fi i sparować za pomocą specjalnego kodu, który wyświetli się na telewizorze.